Ty tu wejdziesz? Jezu. A tu wejdziesz? Przez ścianę się nie liczy. Jest upośledzony. Halo, Capcom. Wstawaj, nic nie zrobił. Dymitrescu otwieraj. Co, z gówno? O Jezu, looks breakable. Dobra. To jest przygodówka na czas. Nie wiemy, czy on jest zabijany. Pisało, że ten piesek mieszka gdzieś w młynie i tamten? Kurde. To jest największy problem z tą grą. Nie wiesz, co jest zabijalne, a na co szkoda po prostu strzępić broniek. To jest mój problem najważniejszy. Że da się zabić. O Boże. Nie, no kto to napisał, że się go pokonuje? No, moment. Nie ma, szkoda, nie ma czasu na takich ludzi. Flossy Life, no. Skąd ta wiedza durna? Wszyscy mówią, że nie. Czekaj, Shadow mówi, że się go da zabić. Ale czy warto go zabić? Jezu, prosiłem, żeby się nie... Idę sobie. Co on tam molestuje? Halo? Nie wierzę. Kapką. Nie, nie zadawajcie żadnych pytań. Dobra. <laughs> Jest faktycznie kuzyn niedźwiedzia z metro. <laughs> O Jezu. Wszystkich nie zabijemy, ale próbować warto. Tak? <laughs> To jest ta gra. Foto rzadkiego zwierzęcia. Aaaa! Kapką wydurnie! Kto przewija kurwa FM, a nie strzałką? Jezu, jakie to jest kurwa gówno. Jak to jest tak wkurwia. Jak to wkurwia. Już drugi raz przewijam normalnie i przechodzi od razu do wystrzałów. Przeładuj. Nie, zahaczył się jakiś gówno, ale to jest wkurwiające, Boże. W sensie, kurwa. Trzy pociski do strzelby ze stresu. Kurwa mać. A, wkurwia to. Tu wystawało coś takiego, jakieś gówno. A, trzy pociski poszły się pierdolić. Bo jedno jebnięcie więcej nas zabił, nie? To szkoda było po prostu tego czasu, bo nie ma save'u, tak? Nie wiesz, kiedy jest save. Mirror Z z dodatkowym chromosomem, co? Mam nadzieję, że to jest skrypt. Gówno, dobra.
Co to się z tobie stało? Pośliznął się i wpadł. Nie wierzę. Jezu. Jezu Chryste. Ale dlaczego? Latarkę masz. Jak się ją włącza, Alfred Hitchcock? Powiedz mi. Powiedz mi, jak się ją włącza. Powiedz. Może to będzie zaraz największy zwrot akcji w tej grze. Że można włączyć latarkę. No. Będziemy się bić? Oj. Nie żygać na... Zażygał. Czemu już cię zażygało? Okej. Okej, on ma niezły zasięg tego żygania. Co? O Jezu, nie znoszę tych zagadek! O... Kurwa, jak takie coś można zrobić? Skąd ja mówię, że to zabije? Kurwa! Jaki wkurwiający boss! Myślałem, że będzie jakaś pokazówka, że tam się ukryć gdzieś, tak? To jest kurwa boss ze zgadywanka. Ja pierdolę, to jest typowy Dragon Slayer. I to jest to wkurwia w tej grze właśnie. Że nagle masz takie coś, masz atak, którego jak nie grałeś 15 razy, tak teraz kurwa wiem, że trzeba wejść pod daszek, tak? A kto by pomyślał, myślałem, że gdzieś tam się mu zjebało i strzela gdzieś w dupę. Kurwa. <laughs> Musisz lepiej unikać deszczu. Kurwa. To jest kurwa pierdolone chujstwo. To jest takie gówno designerskie. Jest przerażające gówno, nic więcej. Co ja mam teraz zrobić? Co go zabiło? Nie wiem, co go zabiło, ty co grałeś. Za ścianą kurwa jestem! Ja pierdolę! Jezu! Do chuja! Co ja miałem zrobić tutaj do kurwy? To jest tak zdupcone, jak te wszystkie skrypty, gdzie się ten wilk zaciął i tak dalej. Kurwa, widzieliście to przecież. Nie, no ale to nie jest walka z wilkołakiem, tak? Bo to jest zjebany game, to jest to samo, co na początku się działo. Ginąłeś, bo nie wiedziałeś, co masz robić. To jest tu? Kurwa, nie! Nie było widać przez te zjebane kolory, czy byłem pod dachem, czy nie. Jezu, jaka to jest chujnia. Kurwa, jestem na hita w bossie. Musisz zgadywać i on ma ataki, gdzie nie wiesz, co on zrobi. Ja pierdolę, ale widzicie, jakie to jest gówno. To jest bezsensownie bezsensowne, kurwa. Ale kto by się tu nie wkurwił, no. To jest, masz takie, patrz jakie masz ataki, które tu cię na przykład ochronią. Nie wiem totalnie, co mam teraz kurwa zrobić, jak on tak chodzi. To jest zgadywanka. Musimy przejść te dwie łatwe części i potem kurwa zgadywać, co mam zrobić. Czy mam wybuchajki, ale nie wiem, co mu robi krzywdę, tak? Niestety to jest tak, Hugo połączone z jebanym Bombermanem. Dziękuję, Blame Drop. No teraz muszę głównie A, kurwa!
Kurwa! O Boże, nie, do kurwy! Aaaa! Jakie to jest gówniane! Kurwa, nic nie widzisz. Musisz się obrócić 180. Zobaczyć, żeby cokolwiek widzieć. Nie widzisz nic na pierdolone boki. Czy to jest jebane bez sensu? Nie, ale kto tego nie popiera? Kto zostanie to wybronić? To jest gówno walka z bossem. Jakby dać większy kąt widzenia, kurwa jebani Chińczycy, to tylko było widzieć, tak bym się obracał tak, bym biegł, widział, że biegnie za mną. A tak muszę kurwa robić, ja pierdolę, lokomotywę jebaną. A, kurwa. Jezu, jakie to jest gówniane. Dlaczego teraz mi to złapało od razu? Kurwa, kto to wie? Nie widać tego, tak? Nie możesz niestety mieć widzenia na bossa i naraz uciekać, bo kurwa nie. Hitboxy są, to widzicie, to jest tylko, to są jakieś takie hitboxy na kwadratach i trójkątach i tylko tyle takich prostych. To jest to, co tu jest naprawdę. Nic więcej. Nie! Zajął pozycję, jesteśmy w dupie, nie dobiegnę do kurwa daszku. Jaka chujnia, kurwa! Kurwa, okej, dobiegniemy. Wchodzi, kurwa mać. A, chyba tu jest na prawo. Co do kurwy się teraz stało? Jezu. A, kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Kurwa, jakie to jest... Nie wiem, czemu się potknąłem w ogóle nagle tak z dupy. Wyrosło na mnie. Kurwa, nie wierzę po prostu. Jak takie coś można zaprojektować? Kurwa, pies, który się zacina, ci, którzy się wchodzą. Ta gra jest niedojebana, no tyle, kurwa. Nie, Jezu, nie baw się rączką, kurwa, Boże, przepraszam. A, spierdalaj. Kurwa, tak chujowy boss. W sensie, kurwa, one hit ataki z dupska. Keturp, kurwa, nas. Zaraz daj mu, bo wkurwiają te teksty jakieś. Unikam wybuchajek, tak Keturp, kurwa, jebnij się w łeb. Serio, to jest niestety to jest faza, jestem, tracę czas na jebanego bossa z dupy. To jest kurwa źle ogarnięty totalnie. O Jezu, no czemu to siada raz tak, raz nie? No rogi są problematyczne, bo tam się totalnie pierdolą hitboxy. Tak kurwa totalnie, tam ta gra nie wie, co się dzieje, czy to jest w zasięgu, czy wypada i tak dalej, kurwa, bez sensu. O, nie, no ale widzicie, jak to jest zjebane, tak? Jak ktoś powie, co robi źle, z chęcią mówię, wezmę winę na siebie, ale to jest kurwa zjebane, no. A że hitbox to jest gównościan, kurwa. Byłem dokładnie za tym, jak to był sześcian, to byłem za nim i tyle. Tam jest jakiś kurwa, nie wiem, jakiś lock trafi, to ci to siądzie, czy będziesz za tym, czy nie. <laughs> Tak, poligon. Jezu, tak mi przypierdoliłeś, tak? O Jezu, do kurwy nie. To jest jeden błąd, niestety, który popełniłem, że nie mam tej większej prędkości jebanego ludzika, albo nie wziąłem większego zdrowia. I tyle. To jest, kurwa, mój problem w tym momencie. Nie, no tracimy czas, kurwa. Spędziliśmy z nim, kurwa, z pół godziny i tyle. I to jest takie ten, kurwa, ale co się nie poddawaj, nie pierdol, kurwa. To jest takie bzdura, no widzisz, jak ta walka wygląda. Jest tak totalnie z dupy, ale co na spokojne, kurwa. Ta walka jest zjebana, tak? To nie jest tak, że tutaj coś można, nie wiem, że wyśpisz, ten kurwa, masz zero-jedynkową walkę, gdzie dochodzisz do fazy i uczysz się bossa dopiero, który jest, kurwa, bez sensu, tak? Nie, no to jest, kurwa, strasznie pierdolnięte to wszystko. Gorsze niż to nie, tutorial był totalnie zjebany, to jest po prostu zły boss. Ale to jest też ten sam błąd. Gra, kurwa, chce, żebyś zgadywał, co masz teraz robić. Jebany Hugo i tyle. No można się cofnąć do sklepu, tylko nie mam nic fajnego do ulepszenia, tak całkiem szczerze. Jedyne, co potrzebuję, to szybszego biegania, a to muszę gdzieś szukać na mapie jakiejś pierdolonej ryby. Podejrzewam, że teraz i tak nie znajdę, bo mam pewnie zamknięte wyjście z tego jebanego etapu. Ale to nie jest problem, jak go napierdalać. Problem jest w tym, że w sumie nie wiemy nic o nim. Nie wiemy, co mu robi obrażenia i tak dalej. No. Broń mamy całkiem spoko, mamy ulepszoną snajperę, która robi dobry DPS. Tylko nie wiadomo, czy to jest taki czysto DPS-owy, w sensie, czy wystarczy nakurwić mu te 14 pocisków ze snajpy i on zginie? Czy lepiej zrobić to ze strzelby? Domyślamy się, że strzelanie. Ktoś tam powiedział, że strzelać w czerwone. Nie mam pojęcia, że to jest dobre. Czy czerwony zbiera tak samo jak wpierdolony łeb, który teraz jest schowany? Czy ten brzuch jak podnosi, trzeba nakurwiać? Nie wiesz tego zupełnie, że bolą tylko beczki ludzik. To zbanować tego, co pierdolił, żeby strzelać jak ma czerwone jakieś to gówno. Co ci szkodzi? Szkodzi czas spróbować, to jest kurwa strata czasu, tak o to chodzi. Co ja mam testować teraz to, jak ktoś sobie zaprojektował tego bossa, kiedy zrywa? Że to jest bzdura do kurwy. Projektuje się bossów jednoznacznie, tak? A nie, że kurwa nie wiesz, co masz robić. Ale to jest posrane, no trzeba szukać poradników i tyle, jak się go napierdala, bo nie wiesz, że tak, no dostaje... Tylko problem jest w tym, że jak się do niego podejdziesz, to jest śmierć. I tyle, tak? Więc nie można za bardzo się... Musisz odkryć jeszcze, jak go otwierać. O, w ten sposób. O, bo to jest... Ej, do kurwy! I dlaczego to się stało teraz na przykład? To jest tak wkurwiające w tej grze, tak? Nie, to jest chujowe, to jest giga chujowe. Że jak żygasz, a po prostu jest tylko dystansowe, tak? No ciężko powiedzieć, co to jest, no. Jeszcze jedno pewnie i dupnie. Kurwa!
Co jest, nie było? Co jest do chuja? Ej, kurwa! Jebło, tak? Ale nie było w ogóle, ja nic nie słyszałem w ogóle, ja pierdolę, jakim cudem? Co do chuja jest z tą grą? Wrażenia z gry. Maszkara, nie widziałaś, jak gramy? Tutaj już widz musi sam wyciągnąć wnioski. Musimy się zdać na intelekt widza. Tak? Ty, jest, dobra. Bez żadnych, bez cheatów. Bez granatników, bez niczego.